Angelika, za chwilę zakończenie szkoły, czteroletniej przygody w Mechaniku. Jak ją będziesz wspominać?
Będę ją wspominać bardzo dobrze. Poznaliśmy wszyscy wielu wspaniałych przyjaciół, zdobyliśmy nowe doświadczenia życiowe, mamy ukończone, y, ukończonego całego technika, została nam tylko matura, żeby wkroczyć w takie dorosłe życie.
E, chętnie chodziłaś do tej szkoły?
Oczywiście, że tak. Przemiła kadra nauczycielska, dyrekcja, koledzy, koleżanki.
Czy chciałabyś przekazać komuś życzenia, pozdrowienia albo jakiś przekaz? Pozdrowić nauczycieli na przykład albo swoich kolegów, koleżanki z młodszych klas?
Bardzo pozdrawiam wszystkich nauczycieli, y, wszystkich kolegów. Bierzcie przykład ze starszych klas, uczcie się, odnoście sukcesy.
E, czy będziesz wracać do mechanika?
Będę wracać do mechanika, zwłaszcza też myślami osobiście. Na pewno odwiedzę kadrę nauczycielską i młodszych kolegów.
Dziękujemy.
Dziękuję.